Cześć! Już niedługo, a konkretnie dwudziestego ósmego sierpnia zapraszam Was na jedenastą Classic Manię. Classic Mania to międzynarodowy zlot pojazdów zabytkowych, który co roku odbywa się w Sosnowcu. Tegoroczna edycja pod hasłem Zabytkowe pojazdy uprzywilejowane, czyli radiowozy, karetki, straże pożarne. Zapraszamy oczywiście wszystko co stare. Każdy pojazd zabytkowy jest mile widziany na Classic Manii, ale te uprzywilejowane będą miały odrębny sektor i będą jechały na początku kolumny. Edycja specjalna, więc nie może zabraknąć również gościa specjalnego. W tegorocznej edycji, z uwagi na myśl przewodnią e, zlotu, będzie nim Przemysław Semczyk, autor wielu kryminałów właśnie z epoki P R L u. Świetny znawca tematyki, tak więc zapraszam Was do udziału. Można się zgłaszać. Do zobaczenia dwudziestego ósmego sierpnia, Sosnowiec, Classic Mania.